No cześć Wam, to dzisiaj na obrazku tutaj to, co widzimy, to jak widać koła zębate. I tak sobie myślę, taki jest pomysł, żeby wrócić do rysunku technicznego i omówić sobie, w jaki sposób niektóre elementy maszyn się przedstawia na tym rysunku, bo nie zawsze jest tak, że to, co widać na zdjęciu, to jest to samo, co jest narysowane na rysunku technicznym. I właśnie koła zębate są takim przedstawicielem tej różnicy, że nie wszystko jest tak dosłownie narysowane, jak to widzimy na zdjęciu. Jakie zdjęcie, jak możemy takie koło zębate wziąć do ręki, no to widać, prawda, że tu jest jakaś tam piasta czy tarcza, w zależności od tego, jaka to jest średnica, widać zęby, widać kształt tych zębów, widać, czy te zęby lecą po skosie, czy są proste. Albo na przykład możemy tutaj sobie, a jeszcze właśnie pokażę Wam, jak na przykład pracuje taka przekładnia zębata. Trochę może zdjęcie gorszej jakości, ale to jest taka maszyna, na której mamy właśnie przekładnię zębatą. Tutaj jest koło napędzające, to jest koło napędzane. Zwykle jest tak, że to napędzające jest mniejsze, bo chodzi tutaj o zmniejszenie ilości obrotów, ale nie zawsze. W większości przypadków tak jest. I teraz tak wygląda koło zębate. A jak weźmiemy sobie pierwszy z brzegu rysunek techniczny takiego koła zębatego, na przykład takiego. To jest model 3D, który zrobiony był w programie, akurat używam Alibre Design w tym programie i mamy model 3D i z tego modelu 3D zrobiłem sobie rysunek 2D i na tym rysunku 2D no jasna sprawa, że jak się spojrzy na to, to nie widać zębów tak naprawdę, a zęby są widoczne właśnie w przekroju, czyli ten element, który jest przedstawiony w sposób umowny, to właśnie są zęby. Tak jakbyśmy widzieli te zęby boczną powierzchnię, czyli jak spojrzymy sobie na ten model 3D, to tak jakbyśmy tą powierzchnię widzieli, to niebieskie, bo to jest dokładnie akurat to samo koło. To niebieskie to jest dokładnie to, co tutaj jest to białe. I tutaj wymaga komentarza właśnie ten na niebiesko zaznaczony, ta niebiesko zaznaczona oś, linia kropkowana. I to jest właśnie oś oznaczająca tak zwane koło podziałowe. Ja może taki mały szkic tutaj wrzucę.
Wytłumaczę Wam, czym jest koło podziałowe. Weźmy sobie na przykład jakiś jeden ząb narysujemy sobie. Załóżmy, że to jest jakiś ząb koła zębatego. Tu jest dno wrębu, tutaj jest głowa zęba, dalej jest następny ząb. Wszystko jest, wydaje się, proste. Tak to rzeczywiście wygląda jak na zdjęciu. Ale teraz tutaj jest taka linia osiowa, linia kropkowa, takie koło, które właśnie nazywa się kołem podziałowym. O, może ja tu przedłużę ten, bo będę musiał jeszcze jeden ząb narysować, żeby Wam to pokazać. O, tak będzie bardziej plastycznie. Tu załóżmy, że mamy kolejny ząb. I ta linia kropkowa idzie sobie dalej. I tak, żeby była jasność, to to się nazywa koło podziałowe. Koło podziałowe. I teraz dlaczego ono jest akurat tutaj, a nie niżej, a nie wyżej? Widać, że ono i zawsze tak jest, że ono jest troszkę wyżej niż połowa wysokości zęba. I tutaj nie jest to przypadek. Wymiarujmy sobie to. Tak jakbyśmy chcieli zmierzyć sobie długość łuku. I długość łuku, jak się mierzy, powiedzmy, że zmierzymy sobie ten łuk, a potem sobie zmierzymy za chwilę ten łuk. I się okaże, że te długości łuku są dokładnie takie same. I to właśnie jest koło podziałowe. A to jest po to, że jeżeli... Dlaczego tak jest? <laughs> To jest po to, że jak będziemy mieli drugie koło, które będzie z tym kołem się zazębiać, bo dokładnie w ten sposób, tutaj jak widać na załączonym obrazku, tutaj w tym miejscu się będzie zazębiać, to ten ząb tutaj, drugi ząb, może go wezmę, wrzucę go w innym kolorze, to on będzie się musiał tutaj zmieścić. Powiedzmy, że on będzie tu jakoś tak leciał. O, coś takiego na przykład.
Już nie będę dalej go rysował, bo to się zaciemni wszystko, ale to nic. W każdym razie on tutaj się musi zmieścić. I teraz z kolei, no i to oczywiście dalej sobie idzie to zęby tego drugiego koła. I żeby było jeszcze ciekawiej i śmieszniej, tu sobie przedłużymy może to koło podziałowe, ale to koło podziałowe od tego koła niebieskiego, zębatego, będzie dokładnie styczne z tym kołem. To jest najlepszy numer właśnie, że te koła są styczne. Czyli one tak naprawdę się po sobie sobie jeżdżą. No dobrze, to taki wstęp do wstępu. Czyli już wiemy, jak pokazać ząb na rysunku. Czyli robimy sobie przekrój pionowy. O, na przykład jakbyśmy sobie wyobrazili teraz tutaj przekrój pionowy, to jeszcze coś Wam takiego pokażę, bo to jest też ciekawe. O, na przykład coś takiego. I to jest dokładnie to samo koło. Nie, no w drugą stronę może obrócę, bo o, to tak to stoi na rysunku. To jest to samo koło, ale najlepszy numer jest taki, że ponieważ te zęby są skośne, to te zęby w przekroju, one tak w rzeczywistości wyglądają, ale na rysunku się to przedstawia w ten sposób. I tu dopiero jest adnotacja w tabeli, o której za chwilę, o kącie pochylenia tego linii zęba. Czyli to jeszcze jeden przykład, że rzeczywistość i odwzorowanie tego na rysunku to gdzieś tutaj są pewne różnice. Tutaj wszystko jest niby to samo. Faza, prawda, piasta koła, tarcza, ten wieniec, ale tutaj właśnie w zębach jest różnica. No dobrze, to teraz tyle na ten temat, a idziemy sobie dalej. I tu jest taka tabela, która poza rysunkiem jest jakby, występuje razem i to jest właśnie rysunek wykonawczy koła. I tu jest kilka takich pozycji. Nie wszystkich nie będę omawiał, ale te najważniejsze. Pierwsze wideo może na temat kół zębatych, więc nie chcę za dużo, żeby się nam nie pomieszało, ale tak, liczba zębów to wiadomo, że <clears throat> można sobie policzyć, ale moduł normalny, co to jest? No właśnie, ja już go przed chwilą pokazałem. Może nie do końca go pokazałem, ale go jeszcze raz pokażę. Jak tu mamy to koło podziałowe, to jest dokładnie ta wysokość. Od koła podziałowego, oj, krzywo mi wyszło, od koła podziałowego do głowy zęba. I tu jest dokładnie moduł. Moduł. I moduły są znormalizowane.
1, 2, 3, 4, 5 i tak dalej. Tutaj są oczywiście tam 0,5 jeszcze jest. Są tu jakieś jeszcze 1,5 po drodze. I to oczywiście wszystko jest w milimetrach. W milimetrach. Czyli moduł. To, co jest tutaj, no to może później powiem, co jest pod modułem. To jest, bo po prostu nad kołem podziałowym jest głowa zęba, a tu jest stopa zęba. Ale to za momencik. I tutaj przejdźmy sobie do tej tabeli jeszcze. Kąt zarysu odniesienia. Co to jest? To jest 20 stopni jest w 99% przypadków i to jest związane z narzędziem, które wykonuje, czy to jest frez, czy to jest jakieś inne narzędzie, ale może jak wygląda narzędzie, to może innym razem. Ja tylko może pokażę kawałek tego narzędzia, jak ono wygląda. O, tak. To jest powiedzmy taki frez, który, no wystarczy tych zębów może. I tu jest oś. Tu jest powiedzmy, o nie tak. Powiedzmy, że to jest frez i jakby z jednej strony go widzimy. O, powiedzmy, tu jest oś. Z drugiej strony też będą takie same tam zęby, powiedzmy sobie tak leciały. I to jest dokładnie taki jest kształt zęba. I teraz to 20 stopni to się wzięło z czegoś tak, no nie chciałem prostą linię zrobić. To się wzięło z tego wymiaru. Tu mamy pionową, a tu mamy tą linię, która jakby jest linią tego krawędzi tego narzędzia. I tutaj właśnie jest 20 stopni. Jak się wykonuje koła zębate, to może innym razem. Na razie przechodzimy przez wstęp, a wstęp jest długi. <laughs> Można sobie wyobrazić, jaka jest cała nauka na temat kół zębatych, ale spokojnie, to nie jest trudne. Współczynnik luzu wierzchołkowego. Co to jest? Jak sobie spojrzymy na... O, może na to zdjęcie. Akurat nie mam zdjęcia z boku, znaczy może i mam, ale nie będziemy teraz szukać. W każdym razie z boku, jakbyśmy spojrzeli na te, bo tu widzimy z przodu, to widać, że tutaj, jak się zęby zazębiają, To tutaj jest pewien luz. I to się nazywa luz wierzchołkowy. To jest po to, żeby jak się zęby zazębiają, żeby się nie zablokowały, bo jakby nie było luzu, to by się wszystko zablokowało, zatrzymało i nie byłoby w ogóle tego wideo. I ten luz wierzchołkowy tutaj, którego współczynnik jest przedstawiony <clears throat> w tej tabeli, ma taką cechę, że jak sobie weźmiemy tutaj, wymiarowałem sobie tutaj jeden z tych zębów i tutaj jest moduł, a tutaj jest, w tym miejscu mamy 1,25 razy moduł. I to jest właśnie to C. Czyli z tego wynika, że C równa się 0,25. Przy czym C zawiera się w granicach od 0,2 do 0,4. No, bliżej 0,2 zwykle jest, ale 0,25 to jest taki najbardziej spotykany. W takich najprostszych urządzeniach, maszynach. Dobrze, teraz kąt pochylenia linii zęba. I teraz zobaczmy sobie, co to jest. Tutaj mamy zęby proste, czyli jak jest oś koła, oś wału, na którym jest koło i linia tego zęba, to jest dokładnie równoległe. Dokładnie równoległe. A tutaj mamy zęby skośne. I teraz jak pokazać, jak zmierzyć ten kąt? No bardzo prosto. Ja tu może wyłączę ten przekrój i coś Wam pokażę. O, proszę bardzo. Tutaj mamy oś, a tu jest krawędź zęba. I teraz wystarczy, że zmierzymy sobie kąt pomiędzy osią a tą krawędzią. I on jest przeważnie tam gdzieś od 7 do 22 stopnie. Tak się przyjmuje, bardzo różnie to jakby się kształtuje w tym przedziale, ale teraz zagadka. Może napiszcie w komentarzach, czy ktoś wie, dlaczego się stosuje zęby skośne. Ja oczywiście odpowiem, może w kolejnym wideo, ale jakby takie pytanie, zapraszam do dyskusji, może ktoś, na pewno ktoś z Was wie, także możemy tutaj sobie podyskutować, dlaczego stosuje się zęby skośne. Jest przynajmniej jeden powód, jest więcej, ale może być jeden. Dobrze, i teraz kąt pochylenia.
Współczynnik przesunięcia zarysu to może na razie nie będziemy o tym mówić, bo to chodzi o korekcję zazębienia, to jest dosyć złożony temat, może na razie nie. Dokładność wykonania. Tu jest klasa 8C. To się tak trochę ze szkołą kojarzy, ale tutaj chodzi o tą ósemkę bardziej niż o to C. Dlatego, że czym wyższa liczba, tym mniej dokładnie wykonane zęby, bo to tak naprawdę chodzi o zęby najbardziej, bo cała reszta jest dużo prostsza do wykonania. I powiedzmy, że ósma klasa dokładności to jest taka klasa przy najbardziej takich średnio dokładnych, najbardziej średnio dokładnych, czyli powiedzmy średnio dokładne przekładnie. Jak to może być jakaś, nie wiem, przekładnia tam w jakiejś maszynie, jakimś tam reduktorze, ale gdyby to była na przykład przekładnia gdzieś w jakiejś obrabiarce, to tutaj już będzie wyższa klasa, czyli powiedzmy może być siódma, szósta może też być, czyli to jest jakby związane z dokładnością wykonania. Ale 8 jest najczęściej. Teraz długość normalna przez 5 zębów. Co to jest? A to już nawet zacząłem mówić o tym, czyli to jest tak naprawdę to, co tutaj zacząłem wymiarować, czyli to jest to, ta długość, czyli długość łuku przez wrąb i ząb. O, nawet się zrymowało, nie wiedziałem, że do poezji dojdę w tej nauce. I tu jeszcze powiedzmy, że 5 razy to samo. Czyli ta długość, czyli ten ząb i ten wrąb, to jest długość normalna przez jeden ząb i 5 razy to jest dokładnie jakby długość przez 5 zębów. Średnica koła podziałowego to już nawet chyba mówiłem, czyli po prostu to jest średnica tego koła właśnie tutaj na czerwono tą linią kropkową koła podziałowego. Wysokość zęba. No to wysokość zęba to jest suma moduł plus 1,25 razy moduł. Tylko jak, żeby była jasność, taka wysokość występuje w 90 kilku procentach przypadków, ale to jest wtedy, gdy, napiszę to, bo gdzieś może ktoś zauważyć w literaturze i bardzo dobrze, jakby coś, poprawiajcie mnie, każdy się może mylić, ale tutaj akurat sprawdziłem, wtedy, kiedy y równa się 1. I to jest współczynnik wysokości zęba. Wysokości zęba.
Wysokości zęba. Rzadko kiedy jest inaczej, ale lepiej sobie jakby z tego zdawać sprawę. Co tu jeszcze dalej było? No dalej to liczba zębów koła współpracującego, odległość osi. No to wiadomo, odległość osi to jest po prostu odległość między środkiem tego koła podziałowego, czy powiedzmy gdzieś tutaj może będzie, akurat tak wypadło. No i tego koła podziałowego, które gdzieś tam daleko będzie miało środek i po prostu odległość między tymi osiami. To jest akurat stała odległość w danej, jak to się nazywa, w danej przekładni. Czyli jak mamy tutaj tą przekładnię, to powiedzmy od tej osi do tej osi będzie rozstaw osi, odległość osi, rozstaw osi, to jest to samo akurat. No i tyle. I właściwie to by było, jeżeli <clears throat> chodzi o rysunek koła zębatego, rysunek wykonawczy koła zębatego. To są jeszcze takie elementy, których jeszcze może kolejnym razem opowiem, ale wiążą się nie tylko z kołami zębatymi. Ale tu bardziej mi chodziło właśnie o zazębienie, o koła. Także jak coś takiego zobaczymy, to już wiemy, że rysunek już nie będzie tak samo wyglądał. Już nas to nie zdziwi. No to właściwie tyle, jeżeli chodzi o ten temat. Zapraszam do komentowania. Proszę o subskrypcję i dziękuję za te, które otrzymałem. I przypominam zagadkę, czy ktoś wie, na pewno ktoś wie, jak ktoś wie, to niech napisze, dlaczego się stosuje zęby skośne w maszynach różnych. I może ktoś tam gdzieś widział, słyszał, kiedy się stosuje skośne, a kiedy proste. Także dlaczego stosujemy zęby skośne? To wszystko w takim razie dzięki. Cześć, do zobaczenia, do usłyszenia.